Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj w Okiem Kosmetologa na temat wody. W mojej pracy często widzę w Waszym wyglądzie duże odwodnienie. Brak tego odpowiedniego nawilżenia czy nawodnienia ciała to nie jest tak naprawdę tylko sucha czy pomarszczona skóra i właśnie o tym będzie dzisiejszy odcinek. Odwodnienie jest takim stanem w organizmie, gdy panuje względny niedobór płynów i rodzaj odwodnienia zależy od zawartości sodu w organizmie. Odwodnienie może być skutkiem nie tylko za małej ilości wypijanych płynów, ale może być także skutkiem nadmiernego tracenia wody, czyli między innymi wtedy, gdy na przykład z powodu cukrzycy więcej sikacie. Albo na przykład wtedy, gdy macie wzmożony wysiłek fizyczny, więcej się pocicie, więcej wody traci się także w trakcie oddychania przez płuca. I bez względu na przyczynę odwodnienia, cechą wspólną wszystkich rodzajów odwodnienia jest spadek ciśnienia tętniczego krwi i spadek ośrodkowego ciśnienia żylnego. I generalnie chodzi o obniżenie objętości krwi, która krąży w organizmie. No i skoro ciśnienie krwi spada, to działają odruchy z baroreceptorów i odruchowo dochodzi do tachykardii, czyli do przyspieszonej akcji serca. Ponieważ objętość krwi jest mała, to mały jest również przepływ nerkowy, a w wyniku tego dochodzi do resorpcji wody w nerkach. I w związku z tym produkujemy bardzo mało moczu, czyli organizm maksymalnie ściąga całą wodę, aby jej nie tracić, więc w wyniku tego dochodzi do skąpomoczu. I gdy ten stan będzie trwał długo, może doprowadzić do ostrego uszkodzenia nerek. Jednym z częstszych takich objawów odwodnienia jest suchość błon śluzowych, suchość ust, suchość języka, czy też właśnie spadek plastyczności skóry, o którym mówiłam wcześniej. Odwodnienie organizmu można sprawdzić poprzez uciśnięcie ciała. Na przykład na klatce piersiowej uciskacie ciało i sprawdzacie tak zwany powrót włośniczkowy, czyli uciskając skórę z tych włośniczek, czyli z tych maleńkich naczyń krwionośnych, wyciskamy krew i patrzymy, jak szybko ona powróci. Jeżeli powrót tej krwi trwa dłużej niż 2 sekundy, jest to oznaka odwodnienia. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, że pierwszym objawem odwodnienia nie jest uczucie pragnienia.
Pierwsza oznaka, że brakuje Wam wody, to uczucie dekoncentracji, taka, wiecie, brak pozbierania myśli. I następuje to między innymi przy obrzęku komórek ośrodkowego układu nerwowego właśnie w mózgu. Jest to stan charakterystyczny dla odwodnienia hipotonicznego i nie występuje wtedy uczucie pragnienia. Wynika to z niskiej osmolalności osocza. Dopiero w kolejnym etapie widać to na skórze oraz pojawia się uczucie pragnienia, czyli to właśnie uczucie, kiedy chce Wam się pić. Po skórze bardzo łatwo poznać, czy jest odpowiednio nawodniona. Wystarczy, że staniecie przed lustrem, chwycicie między kciuk a palec wskazujący fragment skóry pod okiem, potrzymacie chwilę i puścicie. Jeżeli skóra szybko wróci do normy i będzie wyglądała tak jak przed złapaniem, to znaczy, że jest dobrze nawodniona. Jeżeli jednak uszczypnięty fałd skóry został przez dłuższy czas w takim stanie po uszczypnięciu, to niestety jest to objaw odwodnienia i wtedy naprawdę weźcie to do serca sobie i zacznijcie pić. W temacie nawodnienia organizmu bardzo ważne jest też utrzymanie dobrego nawodnienia tak zwanej przestrzeni trzeciej. Ta przestrzeń trzecia w organizmie to są takie przestrzenie, które są wypełnione płynem, na przykład płyn w jamie osierdziowej, albo płyn w jamie otrzewnej, albo płyn w opłucnej, który jest potrzebny do tego, żeby się ślizgały blaszki opłucnej, albo też na przykład płyn mózgowo-rdzeniowy, albo płyn w gałce ocznej czy w stawach. To jest właśnie tak zwana trzecia przestrzeń. Kiedy jeszcze tracimy dużo płynów? Dużo płynów tracimy w trakcie biegunek, w trakcie wymiotów, gorączki ze zlewnymi potami. Wodę tracimy także w wyniku większych poparzeń, gdy dochodzi do zwiększonego odparowywania wody z ciała. Podobnie jest, jeżeli przyjmujecie substancje diuretyczne, czyli wzmacniające oddawanie moczu. Wtedy dochodzi do odwodnienia organizmu, więc wtedy tym bardziej należy się nawadniać. Zwróćcie uwagę, że bardzo dużo starszych osób ma zaburzone uczucie pragnienia i często też nie mają odpowiedniej opieki wśród osób, które by im tę wodę podawały. Przy dużym odwodnieniu można też u nich zaobserwować oprócz dekoncentracji takie uczucie splątania, nawet omamy. Ci z Was, którzy korzystali kiedykolwiek z porad dietetycznych, na pewno niejednokrotnie słyszeliście o tym, że dużo płynów jest konieczne w ciągu doby, że to jest ważne. Czy jednak wiecie, dlaczego to jest takie ważne? Otóż po pierwsze, płyny i związana z nimi filtracja organizmu to szybsze odprowadzenie toksyn, to szybsze wypłukiwanie produktów przemiany materii. Ale nie tylko. W trakcie odchudzania najważniejszą rzeczą jest właściwe nawadnianie, bo oprócz detoksykacji, gdy macie deficyt płynów, to spalacie głównie tkankę mięśniową, nie tłuszcz.
Tkanka tłuszczowa jest bardzo słabo ukrwiona, a zatem mniej krwi przez nią przepływa. Reszta tkanek, tak jak na przykład mięśnie, są świetnie ukrwione. Jeżeli zatem organizm potrzebuje wyciągnąć zapasy energii, na przykład przy deficycie kalorycznym, gdy się odchudzacie i wtedy, gdy pijecie mało płynów, to większość tłuszczów nawet się nie dowie, że ma wydać swoje zapasy energetyczne, bo przez tkankę tłuszczową nie przepływa dużo krwi. A zatem o deficycie dowiedzą się głównie mięśnie i właśnie je spalimy. Więc osoba, która odchudza się, a pije mało płynów, wchodzi na wagę, widzi, że ma spadek masy ciała, no więc się cieszy, ale niestety cieszy się ze spadku masy mięśniowej i to jest bardzo niekorzystne. Bo zauważcie, gdy osoba schudła 5, czy tam 6, czy nawet 10 kilo, właśnie nie pijąc odpowiedniej ilości płynów, to zaraz niestety później przytyje. I często jest tak, że osoby mówią, że schudły na przykład 10 kilo, potem z powrotem przytyły te same 10 kilogramów, a mimo to są grubsze niż sprzed odchudzania. A dlaczego? Dlatego, że odchudzając się bez odpowiedniego nawodnienia zgubili sporą masę mięśniową, a odbudowali masę tłuszczową. Dlatego zdajmy sobie sprawę z tego, że mięsień, który jest dobrze ukrwiony i zbity, dużo waży, bo jest tkanką ciężką, czyli jej mała objętość dużo waży, a z kolei tłuszcz jest tkanką galaretowatą. To jest tkanka rozbita, w związku z tym jej duża objętość mało waży. I ktoś, kto zgubił taką samą ilość kilogramów mięśni, a odrobił taką samą ilość kilogramów tłuszczu, jest dużo większy, no bo ma w sobie więcej tej galarety. A zatem, żeby w trakcie utraty kilogramów nie tracić masy mięśniowej, a właśnie komórki tłuszczowe, należy przyjmować minimum 2,5 litra wody. I pamiętajcie o tym, że ochota na to, żeby coś zjeść, to często nie jest ochota na jedzenie, tylko na picie. Więc zamiast kupować drożdżówkę czy inne przekąski, napij się wody i sprawdź, czy wtedy głód ustąpi, czy dalej będzie trwać. Gdy wypijacie małą ilość płynów na dobę, organizm w obronie gromadzi wodę w tkankach, a to powoduje wzrost ciśnienia tętniczego krwi, niekiedy bóle i zawroty głowy i migreny. A dlaczego trzeba aż tyle wypijać? Dlaczego aż 2,5 litra wody? Dlatego, że nasz organizm w 2/3 składa się z tej wody, a sama krew to jest 0,9 woda. Więc jeżeli będziemy mieli za mało wody, układ krwionośny nie będzie sprawnie rozprowadzał po organizmie czynników odżywczych, tlenu, hormonów, nie będzie zbierał produktów przemiany materii, będzie niesprawnie roznosił tłuszcz u osób, które chcą się odchudzać. Także jak policzyć nasze zapotrzebowanie na wodę? To jest bardzo proste. Jedna szklanka, taka 250 ml, jest potrzebna na około 10 kg masy ciała. Czyli na przykład mężczyzna o wadze 100 kg powinien spożywać nie mniej jak 2,5 litra wody dziennie.
Co jest jeszcze ważne? Ważne jest także to, co pijecie, bo na przykład jeśli wypijamy herbatę, to jej tak zwana osmolalność nie jest prawidłowa dla nawodnienia organizmu. Lepsza jest woda albo na przykład wyciskane soki, mokre owoce, takie jak arbuz, czy na przykład mokre warzywa, takie jak pomidory czy ogórki. Ważne jest też, że jeżeli dotąd piliście na przykład 1 litr wody dziennie i nagle po tym filmie dokładacie od razu 1,5 litra, bo się przejęliście informacjami, to wtedy się nie nawodnicie, tylko natychmiast te płyny wysikacie. I tak samo będzie, jeśli po całym dniu pracy bez picia przypomnicie sobie wieczorem, że ojejku, trzeba pić i wypijecie na noc dużo, no to w konsekwencji macie dosłownie noc przesikaną. I prawdopodobne, prawidłowe i korzystne byłoby po prostu codziennie dodawać sobie po jednej szklance wody, aby uzyskać każdego dnia te 2 czy tam 2,5 litra wody. Z punktu widzenia urody, czyli tego, czym ja się zawodowo zajmuję, i z punktu widzenia wyglądu skóry, odwodnienie jest niekorzystne, gdyż skóra szybciej się starzeje i po prostu szybciej się marszczy, zwłaszcza ta w okolicach oczu, ponieważ tutaj nie mamy podściółki tłuszczowej, więc zamiast natychmiast przy niepiciu czy przy odwodnieniu robią się cienie pod oczami, robią się liczne zmarszczki. Skóra sucha nie odprowadza też tak sprawnie, jak powinna, produktów przemiany materii. Nie otrzymuje wystarczająco substancji odżywczych z krwiobiegu i w związku z tym właśnie pojawiają się zmarszczki, pojawiają się rozszerzone naczynka, czasami pojawiają się czerwone plamy na skórze, a już praktycznie w 100% występują cienie pod oczami, a czasami nawet opuchnięte powieki. W ofercie mojego salonu Urody VIP w Opolu jest bardzo dużo zabiegów nawadniających. Należą do nich m.in. mezoterapia ultradźwiękowa, należą do nich wodorowe oczyszczanie skóry. Jest mnóstwo zabiegów manualnych poprawiających nawilżenie skóry właśnie bez użycia aparatury, jeśli nie wolno. Oba te zabiegi wykonujemy z użyciem bardzo różnych ampułek, bardzo różnych produktów w zależności od potrzeb danej osoby. Dla skór odwodnionych doskonałym rozwiązaniem jest zabieg także mezoterapii igłowej, gdzie używamy ampułek silnie nawadniających z kwasem hialuronowym, z substancjami odżywczymi czy odmładzającymi, w zależności od potrzeb. I w 100% przypadków skóra po zabiegu jest absolutnie nie do poznania, jest nawilżona, jest jędrna, jest odmłodzona, a zmarszczki są wypłycone. W nawodnieniu skóry bardzo ważna jest także pielęgnacja domowa, począwszy od mycia twarzy odpowiednim kosmetykiem, na przykład dla jednych będą to mleczka do demakijażu, dla innych płyny micelarne, a jeszcze dla innych żele do mycia twarzy.
Przy skórach suchych niezbędne jest stosowanie serum, które wzmacnia nawodnienie skóry, na przykład takie coś, co się nazywa Lipocoll Hydro serum, które oprócz kolagenu rybiego liposomalnego zawiera sporą dawkę kwasu hialuronowego. Zaleca się w takich sytuacjach odwodnienia używać także serum hialuronowego z chitozanem. Dzięki temu uszczelniamy przestrzenie międzykomórkowe i dzięki temu też zapobiegamy nadmiernej utracie wody ze skóry, więc regenerujemy i nawilżamy naskórek. Jeśli zaś chodzi o kremy, idealnie w przypadku skóry suchej sprawdza się krem nawilżający, zwłaszcza bardzo nawilżający Hydro balance krem, który także znajdziecie w ofercie salonu. Przy skórach ekstremalnie suchych, gdy występują łuszczące się plamki, występują egzemy, mamy coś takiego, co się nazywa SOS Skin Care. Jest to taki specjalny rodzaj kremu regeneracyjnego, który łagodzi wszelkie podrażnienia i poprawia znacząco nawilżenie skóry. No i ostatni krok w nawilżaniu skóry to używanie kosmetyków kolorowych, takich jak fluidy, podkłady itd., które mają właściwości nawilżające. W przeciwnym wypadku fluidy będą się gromadzić w zmarszczkach, pogłębiając je. Na pewno widzieliście coś takiego u siebie. Na pewno wiele z Was miało taką sytuację, gdy po nałożeniu podkładu w ciągu dnia zmarszczki się pogłębiły. To dlatego, że po prostu składniki fluidu pochłonęły całą wilgoć, wszystko zebrało się w zmarszczkach, no i wyglądacie gorzej niż przed makijażem. Dlatego w podkładzie powinny się znaleźć zarówno kwas hialuronowy, jak i peptydy kolagenu rybiego, jak i ekstrakty roślinne, wszystko to, co ma właściwości nawadniające, między innymi woda kokosowa, czy naturalne oleje jak masło shea, czy olej jojoba, czy inne takie czynniki nawilżające. I dopiero takie połączenie sprawia, że podkład ma właściwości korygujące niedoskonałości skóry, daje trwały i nasycony makijaż, wręcz wtapia się w skórę i kryje, nie dając efektu maski, nie zatykając porów. No i ostatni objaw przesuszenia organizmu to suche, łamliwe włosy. Struktura włosów się zmienia, gdy stosujecie wysoce właśnie taką odżywczą dietę i właściwe nawadnianie. A dodatkowo w pielęgnacji suchych włosów warto włączyć olejowanie. Tutaj z pomocą przychodzi bardzo dobrze skomponowana mieszanka olejów o cudnie takim orientalnym zapachu i w opisie do filmu podam Wam linki do adresu strony internetowej salonu, gdzie znajdziecie odnośnik do rezerwacji wizyt online oraz linki do naszego sklepu, gdzie znajdziecie wymienione przeze mnie produkty potrzebne do pielęgnacji, do twarzy, do ciała oraz do włosów.
A dzisiaj bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że te treści, które przekazuję, są dla Was pomocne, potrzebne. Jeśli Wam się materiał spodobał, to bardzo proszę o lajki, bardzo proszę o subskrypcję kanału i w komentarzach dajcie mi znać, czy jest jakiś temat, który szczególnie Was interesuje, chcielibyście o nim posłuchać w następnym odcinku. Życzę Wam udanego dnia i do następnego razu.